Jesteśmy na poznańskich Smochowicach, dzielnica Jeżyce i dzisiaj zobaczą Państwo piękny dom wolnostojący, położony przy spokojnej, zamkniętej ulicy. Tak jak Państwo widzą, tu już jesteśmy na samym końcu, także w zasadzie poza e, sąsiedztwem mamy enklawę taką kilku domów wolnostojących i w zasadzie nikt tutaj nie przejeżdża, nie ma wyścigów, bezpieczna, spokojna okolica. Sam dom z zewnątrz prezentuje się właśnie tak. Wszystkie szczegóły będą Państwo mieli w treści ogłoszenia. Oczywiście zawsze zapraszamy do kontaktu i zapraszamy jak najbardziej na prezentację. Zaczniemy może od garażu. Tak jak Państwo widzicie, brama otwierana na pilota i zarówno brama od garażu, jak i tutaj brama wjazdowa, która również jest otwierana na pilota. O, bardzo proszę. Też fajnie oddzielona ścianą zieleni od sąsiedztwa. I mamy dość sporej wielkości garaż. Tak jak widać, tutaj Państwo mają zagospodarowane półkami. Dodatkowo taka wnęka, gdzie można y, czy rowery przechowywać, czy jakieś inne sprzęty. Ładnie wypłytkowana, czyli również łatwa w utrzymaniu czystości. A dom jest cały czas zamieszkany, w związku z czym y, będą Państwo widzieli, jak on wygląda. Idziemy sobie do tej części frontowej. Oczywiście mamy piloty, mamy domofony, wideodomofony. I tak to się prezentuje. Ta najbliższa okolica, dużo terenów zielonych. Fajne, spokojne sąsiedztwo, ale nie narzucające się. Ok, i idziemy do środka. Wchodzimy do domu i jak to w każdym domu mamy korytarz. Duża szafa. Tu oczywiście mamy wszystko to, co potrzebne, czyli automatyka do alarmu, do wideodomofonu. Na prawo idziemy do kuchni, natomiast na wprost mamy całą część dzienną. Jak niektórzy mawiają, serce pana domu, <laughs> czyli barek. Też oczywiście z oświetleniem, z przyłączem wody, także taki naprawdę pełnowymiarowy i bardzo praktyczny.
Tu mamy spojrzenie na część dzienną. Różnica poziomów, która nam fajnie też poszczególne strefy ładnie dzięki temu pokazuje. Element dekoracyjny, ale i praktyczny. Kominek z wyprowadzeniem i z ogrzewaniem. Kącik taki wypoczynkowy. I teraz wchodzimy do ogrodu zimowego. <clears throat> Tutaj mamy opcję taką, że albo rozstawiamy, czyli mamy okna panoramiczne, zarówno jeżeli chodzi o kwestię wyjścia na ogród, jak i wejścia do domu. Zimą zasuwamy, tudzież jest chłodniej, chcemy mieć odrębne pomieszczenie. Mamy bardzo fajne takie szklane, suwane drzwi. I zupełnie zamykamy tą przestrzeń oddzieloną. Natomiast latem jest to super sprawa, bo latem sobie otwieramy i mamy wyjście od razu bezpośrednio na ogród. Mamy na całej tej powierzchni, bo to może być zastanawiające, ale mamy we wszystkich oknach mamy założoną folię U V, dzięki temu rośliny tutaj wytrzymują pięknie, zresztą się sprawdzają i, i fajnie zdają. Tu akurat rezydent sobie drzemie. <laughs> Mamy część wypoczynkową i ta część jest klimatyzowana, co jednak się przydaje, bo zimą mamy fajną temperaturę utrzymaną, a latem możemy się ochłodzić. Perspektywa i widok na ogród. Tak jak Państwo widzicie, duża zieleń, już taka mająca kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt lat, w związku z czym jesteśmy fajnie takim pasmem zieleni odgrodzeni. Oczywiście te udogodnienia typu podlewanie automatyczne, typu oświetlenie automatyczne. To jest poniekąd standard, ale warto dodać, że takie coś mamy. I teraz mamy widok od strony ogrodu na dom. Tak on się w pełni prezentuje. Z wyjściem na ten właśnie z ogrodu zimowego. O i tak proszę jeszcze rzut okiem. Stoję w tej chwili przy granicy działki i tak dom wygląda od strony ogrodu. Z dużą, naprawdę wysoką zielenią, która spokojnie zapewnia nam pełną intymność. Tak jak widzimy.
Mamy urządzony taki kącik grillowy, fajnie zadaszony, w związku z czym możemy tutaj korzystać yy, również w porze czy w czasie deszczu. Oczywiście oświetlenie. Możemy się również lekko osłonić, jeżeli ktoś by chciał. Duże miejsce na grillowanie. Tu mamy bardzo praktyczną rzecz, żeby nie biegać z garażu z różnymi sprzętami ogrodowymi. Taki właśnie domek, który w zupełności wystarcza na schowanie kosiarki, nożyc, nie wiem, doniczek, wszystkiego, co jest potrzebne. Teren też jest fajny, bo nie jest taki płaski, jest zachowane naturalne mm, ukształtowanie terenu. To też ma swoje oczywiście przede wszystkim zalety. I coś, co większość z nas lubi, szczególnie w takie lata. Duży, fajny basen. Teraz jeszcze jest zamknięty ze względu też na yy, ostatnie ulewy, ale żeby nie zaśmiecały nam. Ale oczywiście tam pełna infra- i, i obsługa schowana w odpowiednim miejscu, żeby można było korzystać, ale niekoniecznie na to patrzeć. Ym, w razie czego ta część też jest otwierana tutaj, tak jak widzimy. Czyli tu możemy w ogóle całkowicie ten, ten um, ogród zimowy odsłonić i mamy fajny taki taras. No tu jeszcze takie drobne miejsce. Jest impreza, można sobie usiąść spokojnie. Poza takim bieżącym dbaniem tu naprawdę żadnych nakładów nie trzeba dodatkowo w związku z tym ogrodem czy, czy ogrodem zimowym czynić. I spójrzmy sobie do środka, strony zewnętrznej. Bardzo proszę. Oświetlenie LEDowe, co już jest standardem. I przechodzimy teraz do jadalni, która jest odrębnym pomieszczeniem, ale jednak częściowo połączony z kuchnią. Zresztą ta ściana jest ścianą działową, gdyby chciał ktoś te dwa pomieszczenia połączyć, a na dzień dzisiejszy mamy takie fajne też dekoracyjne rozwiązanie. I proszę, mamy tutaj widok fajnie doświetlony. Bardzo ładne pomieszczenie. Przechodzimy do kuchni. Tak jak na prawo wchodzimy do części dziennej, to na lewo mamy tą część bardziej prywatną.
I może zaczniemy najpierw od yy, pralni z suszarnią. Tak jak Państwo widzicie, fajne w kwadracie pomieszczenie, gdzie jest miejsce właśnie i pralka, jest zlew, yy, są, jest dużo miejsca do przechowywania wszelkiego rodzaju niezbędnych rzeczy, czyli też poniekąd służy jako taka spiżarnia. Mamy przede wszystkim pokój gościnny, gabinet, który obejrzą Państwo na końcu. Mamy oczywiście łazienkę i rzecz niezbędną w każdym domu, czyli sporej wielkości naprawdę garderoba, w pełni urządzona, z półeczkami, z wieszakami. I to jest główna garderoba, największa. Tutaj przechodzimy sobie do pokoju gościnnego. Pokój gościnny również bardzo ładny w kwadracie. Proszę popatrzeć. Też z racji tej, że jest blisko łazienki, w pełni wyposażonej łazienki, bardzo fajną rolę dodatkowego pokoju stanowi. Idziemy sobie do łazienki na parterze z takim ciekawym akcentem okna Bulaja. I tak jak widać, tutaj mamy kabinę prysznicową i po całej ścianie lustro, fajne oświetlenie. Także poza taką tradycyjną rolą toalety pełnowymiarowa łazienka. I przejdziemy tutaj do jeszcze jednego pomieszczenia. Pomieszczenie, w którym mamy przede wszystkim piec, mamy filtry do wody, mamy bardzo fajną rzecz, czyli saunę. I tutaj Państwo widzą drzwi do garażu. I nie musimy wychodzić przez stronę zewnętrzną, tylko wchodzimy sobie wewnątrz. O, i teraz dla efektu, proszę bardzo. Sauna dwuosobowa, aczkolwiek bardziej komfortowo, myślę, jedna, jedna osoba będzie się tutaj wyśmienicie czuła.
I ostatni pokój tutaj na parterze, czyli gabinet. Też z ładnym, dużym oknem. Fajnie przygotowany akurat na dwa stanowiska do pracy. Oczywiście to do wolnej aranżacji, ale mamy zamykane odrębne pomieszczenie, gdzie można spokojnie sobie w, w domu pracować, zamknąć się. O, proszę. I spójrzmy sobie na schody. Schody ażurowe też nie przytłaczają swoją wielkością. Bardzo wygodne. I wchodzimy do, zupełnie do części prywatnej tego domu. Też z ciekawie urządzoną ścianą. Tutaj akurat w przypadku właścicieli mamy książki, ale bardzo praktycznie zagospodarowane w pełni wszystkie pomieszczenia. I tu sobie spójrzmy na tą biblioteczkę i na wejście. I zaczniemy od takiego małego smaczku, czyli Królestwo Pana Domu. To jest wykorzystana powierzchnia, która pierwotnie miała być takim magazynkiem, natomiast bardzo tutaj fajnie została ta przestrzeń zagospodarowana, łącznie z tym, że wszystko jest wygłuszone, bo tak jak widać, mm, perkusja jest i nie jest to tylko mebel, w związku z czym kiedy tutaj właściciel ćwiczy, domownicy mogą spokojnie sobie mieszkać, żyć i w niczym to nie przeszkadza. Idealna powierzchnia właśnie dla y, zagospodarowania jako pomieszczenie dla własnego hobby, pokój zabaw dla dzieci. Tu mamy drugą część. Można posiedzieć, poczytać, pokój zwierzeń <laughs> zorganizować. I perspektywa tutaj całości tej powierzchni. Dodatkowo były wstawione okna, żeby dachowe, żeby ładnie tą powierzchnię naświetlić światłem dziennym. I wychodząc, tutaj najpierw sobie spojrzymy, mamy korytarz i wchodzimy do głównej sypialni.
Główna sypialnia. I tak ta powierzchnia wygląda. Tutaj mamy drugą garderobę. Ta jest zdecydowanie mniejsza, aczkolwiek też ładnie zagospodarowana. Wykorzystane skosy po to, żeby właśnie taką powierzchnię zorganizować. Mamy jeszcze jeden pokój i oczywiście mamy łazienkę. I wchodzimy do głównej łazienki, która znajduje się na piętrze. Tu, tak jak widać, mamy wannę wolnostojącą. Ładnie doświetlona, otwieralnym oknem, aczkolwiek yy, nikt nas nie będzie podglądał. Dwie umywalki, toaleta, bidet. Ciekawe, roz-, yy, ciekawe oświetlenie. Także bardzo jasne, bardzo przyjemne pomieszczenie. I wejdziemy do pokoju już ostatniego w tej chwili. Teraz już widać, jak nam się zmienia, ponieważ jesteśmy po południu, y, układ słońca. Pokój jest naprawdę obszerny, wykorzystane jest miejsce pod skosami. No tu akurat jest bardzo fajnie zagospodarowane. Mamy taką część sypialnianą, mamy część do pracy dla młodego człowieka, tudzież do zabawy. Pokój naprawdę jest w pełni wykorzystany. Wszystko w zasadzie jest tutaj na miejscu. Dodatkowym atutem jest balkon. No tu akurat z balkonu widzimy całą działkę. Zobaczą Państwo teraz z perspektywy góry widok na ogród. I bardzo proszę, jesteśmy w tej chwili na górnym balkonie. I tak oto nam się prezentuje działka z góry. To jeszcze raz podkreślam, ta lokalizacja, ta zieleń, tego nic nie zastąpi.